Tak mieszkańcy Wałcza powitali prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę. Była to jego pierwsza oficjalna wizyta w mieście. Prezydent podczas rozmowy z Wałczanami podkreślał, że zależy mu na tym, aby efekty jego rządów były odczuwalne w polskich domach. Podczas spotkania przekonywał również, że będzie dążył do równomiernego rozwoju miast. Andrzej Duda rozmawiał także z dowódcami wałeckich jednostek wojskowych. Prezydent RP zapewnił o swoim wsparciu dla Wojska Polskiego.
Chcę, żeby te jednostki wojskowe, które są tutaj w Zachodniopomorskim i w innych miejscach naszego kraju, wzmacniały się.
Na spotkaniu oprócz zwolenników i przeciwników Andrzeja Dudy pojawili się także harcerze oraz studenci Wałeckiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Po wystąpieniu prezydenta mieszkańcy Wałcza mogli porozmawiać z głową państwa.
Bardzo dobry, wspaniałe, naprawdę. Jestem zachwycona.
Tak jakby reklama też i naszej ziemi wałeckiej. To się z tego tytułu cieszę. No i cieszę, że to głowa państwa odwiedziła Wałcz.
Pozytywne bardzo. Także taki jak go widzimy w telewizji, tak teraz chyba jeszcze bardziej myślę, że pozytyw duży.
Andrzej Duda odwiedził również 12. bazę bezzałogowych statków powietrznych w Mirosławcu. Po zakończeniu spotkania z mieszkańcami Wałcza prezydent wyjechał na wizytę do Obornik.